Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj przychodzę do Was z rzeczami do domu. Haul rzeczy do domu, rzeczy dekoracyjnych. Słuchajcie, uzbierałam, to jest zbiorowisko sprzed dłuższego czasu, bo powiem Wam teraz, jak straciłam zainteresowanie rzeczami vintage, to ciężko jest coś znaleźć, słuchajcie, posłucha. No, kiedyś było łatwiej, niestety, jak chce się coś oryginalnego, innego, artystycznego, nagle już nic nie ma. No ale ja wybieram, staram się, znajduję. No ale też mam tu rzeczy vintage, słuchajcie. Cały czas, cały czas lgnę. I może zacznę od rzeczy bardzo użytkowej. Słuchajcie, mówię dekoracyjnej, nagle użytkowa, ale kupiłam, no i vintage, słuchajcie, nie chcę vintage'ów, kupuję vintage, słuchajcie, gata głupoty, ale słuchajcie, udało mi się znaleźć w charity shopie trzy nowiutkie, były zapakowane w folii albumy na zdjęcia. Słuchajcie, to są albumy na zdjęcia. Mam tu dwa, ale były trzy. Tego typu. O, czyli klasyka. Proszę bardzo. I tu się wkłada zdjęciątka. I powiem Wam, że ja kupiłam... Co ten już brudny. Patrzcie, wyjęłam z opakowania, już uświniłam. Chyba pies po tym chodził. Słuchajcie, ja kupiłam sobie album na zdjęcia na 600 zdjęć. I słuchajcie, jak tylko wywołałam, to stwierdziłam, że ja chyba do końca życia 600 zdjęć nie uzbieram. Słuchajcie, ja nie jestem osobą, która robi zdjęcia, nie za bardzo przepadam za byciem fotografowaną, ale ja sama nie fotografuję, więc <laughs> 600 zdjęć mi niepotrzebne. Ale widzicie, coś się uzbierało. Parę zdjęć jest. Przy okazji powiem Wam, ja zdjęcia wywołuję. To się nazywa chyba Free Prints. Nie wiem, czy ta aplikacja jest też w Polsce, ale za darmo drukują. Co miesiąc chyba 45 zdjęć można wybrać. To powiem Wam, że ja jak pierwszy raz się o tym dowiedziałam, to wybrałam te 45 zdjęć. I potem przez dobre chyba 8 miesięcy nic nie drukowałam. I teraz jak wróciliśmy z Polski, to mówię, o, dodrukuję, mam parę zdjęć. Słuchajcie, 33 zdjęcia mi wyszły przez tyle miesięcy. Więc, ale rzeczywiście przychodzą za darmo. Jak nie ufacie tej stronce, to Wam powiem, że rzeczywiście przychodzą za darmo. Pewnie nasze dane osobowe są sprzedane gdzieś tam do Chin lub gdzie indziej. No ale to chyba teraz wszystko, słuchajcie, wszystko już teraz już straceni jesteśmy. Dobra, no to już o, brudy na obrazku. Słuchajcie, mam obrazek. Nawet trzy obrazki, trzy, no zależy jak się liczy, może nawet cztery. Ale ten jest bardzo kontrowersyjny w sensie brzydkości. Ja zawsze Wam mówię, że ja lubię i jestem koneserem rzeczy brzydkich. I często to, co Ja mówię, że jest brzydkie, to nieraz wy mówicie, że właśnie wam też się podoba. Znajdujemy wspólny język, nie zawsze. Ale myślę, że w tym przypadku język będzie zebrany z niewieloma osobami, bo rzeczywiście ten obrazek jest wątpliwej urody. Tak wygląda. Patrzcie na to, to jest takie jajko lub też ziemniak. On sobie stoi, tu glitterem jest cała jego droga wyłożona. I słuchajcie, ja to kupiłam samo, bez ramki. Miało białe paspartu tylko. Piękne, tę ramkę akurat miałam. I wydaje mi się, że super wygląda, bardzo <laughs> bardzo ładnie. No, cały czas stoi u mnie w miejscu, na które mogę codziennie na to patrzeć i mi się nie nudzi, mimo że albo znowu jest to robione przez dziecko, albo zawsze wam mówię o tym organizacji, nie wiem jak to zawsze nazwać, w Edynburgu i zawsze wam polecam zajrzeć. Garvald, oni są osoby z różną niepełnosprawnością umysłową, oni robią crafty różnego rodzaju. I ten charity shop też jest w obrzeżach tego Garswalda, więc przypuszczam, że może to być od nich. Ale ktokolwiek to zrobił, to wpadło mi w gust, bardzo mi się to podoba i w ogóle jak zobaczycie, to jest tak jakby odbijane jakąś techniką. To nie jest, że to tak, wiecie, byle co. Tam jakaś technika była zastosowana, więc bierę, funta za to dałam. To może jeszcze kolejny obrazek, bardziej ramka, ale już w coś włożyłam w tą ramkę, stworzyłam obrazek. Patrzcie, mini, mini, tyci, tyci, miniaturowa, mikromozaik, czyli mikroskopijna mozaika. No i mówię, że coś jest w środku. Oko. Słuchajcie, włożyłam oko, ale samo to, nie zwracajcie uwagi na oko teraz, patrzcie na ramkę. To jest wszystko wykładane miniaturowymi kamyczkami. To jest mozaika. Piękna. Takie właśnie były w 1800 roku, początek XX wieku. Ta jest tutaj, jest trochę wytarte, ale to jest Italii, czyli włoskie. Słuchajcie, już wam przetłumaczam na język polski Italii. Włochy. No i włożyłam, ona chyba tak powinna stać, bo tu ma takie nóżki, ale ja włożyłam oko i stoi tak, słuchajcie, bo też może, nikt nie zabrania tej ramce. No i ja ją kupiłam, jak byłam z moim kolegą Bartkiem, poszliśmy się przejść, mówię, chodź zajdziemy, znalazłam i była cała zakurzona, wiecie co?
Taka nie miała życia. Przyszłam do domu, wymyłam się, okazało, że po prostu była brudna i doznała życia, więc i ma życie w sobie, ma to oko. A to oko jest z kolei z książki. Kiedyś kupiłam książkę o anatomii człowieka z lat 40. i ona już, ta książka, już ją kupiłam, miała powyrywane strony, ktoś chciał jakieś tam części ciała sobie zachować, ale ona z lat 40. i ma takie gołe, gołe piersi, penisy, słuchaj, tam się nie ocyndalali, normalnie ciało. No i ja od czasu do czasu coś z tej książki wycinam i wkładam w ramki. A teraz pokażę Wam, co przywiozłam ze Słupska. Byłam w Słupsku, jak wiecie, odwiedzić rodziców i przywiozłam w sumie trzy rzeczy. Dwie są z galerii, robione przez artystów, a druga rzecz jako dwie rzeczy, dwie rzeczy jako jedna Wam pokażę. To są świeczki. Ja te świeczki bardzo chciałam, to znaczy o historia. Moja mama miała tą koleżankę, o którą czasem kto ogląda kanał, ja Wam wspominam, że moja mama miała koleżankę, która miała półki Laderax, które jako dziecko bardzo mi się podobały. Do tego stopnia, że w życiu dorosłym sobie te półki kupiłam, słuchajcie. I ona na tych półkach miała za szybą świece. I kiedyś te stare świece z lat 60., 70. były takie rzeźbione. One były piękne, te świece. I jak ta mojej mamy koleżanka się wyprowadzała, to poprosiłam mamę, czy może wziąć te świece, ale ona chyba komuś te fajniejsze oddała i kilka mi zostawiła. Tam u mamy ciągle leżą, ale takie duże, nie mogłam ich tak przewieźć, bo miałam bagaż napchany, a świeca duża może być ciężka, ale te sobie wzięłam, upalone i to upalenie, myślę, że dodaje im uroku, bo mnie tak bawią. To jest Mozart i Beethoven. Te akurat są z tych mniej rzeźbionych, ale te chłopki tak mnie rozbawiły, szczególnie może przez to wypalenie ich głów. Ten w ogóle, nie wiem, jakoś powiem wam, tak mi się podobają i wyglądają fajnie jako po prostu ozdoba, więc sobie przywiozłam te dwie świeczki i mówię, tam inne na mnie czekają, proszę, ten ma Kitajca, ten nie ma, takie upalańce, ale w ogóle jaki knot jest gruby, słuchajcie. No, jeszcze po nich ścieka, to jeszcze ściekające świece, teraz już świece nie kapki, ale to taki fajny sentyment. A zanim przejdziemy do kolejnych rzeczy ze Słupska, to wam pokażę, chyba nie pokazywałam, takie, nie wiem, chyba mi się podoba, chyba nie, może zachowam, może wazon. To jest robiony przez James Lowery, to jest chyba R na końcu. Słuchajcie. Kupiłam w Dundee w Charity Shopie. Ładnie się tam na półce prezentował i ogólnie ładnie wygląda, ale powiem Wam, do niego powinny być pawie pióra. Ja to widzę z pawimi piórami, a więcej pawich piór już nie mam, muszę kupić. No i wydaje mi się, że to by fajnie wyglądało, bo ten wlew jest dosyć wąski, że te pióra by takie były szczepione tu, a na górze się rozchodziły. Ja mam wizję. No, ale mi się spodobał, no jest ceramika, jest ręcznie robiony, ładnie ozdabiany może być. W kuchni stoi, słuchajcie. A propos kuchni, mam wieszaczek i słuchajcie, ten wieszaczek jest do mojego przyszłego domu. Słuchajcie, w tej kuchni, którą mam, ja wam zawsze mówię, wszędzie mam płyty kartonowo-gipsowe. Nie mogę nic przybijać, nie mogę nic przywiercać, bo od razu się dziura powiększa. Wiem, że mi dajecie zawsze rady, jak to zrobić, że są kołki, bla, bla, bla. Ja nie korzystam z waszych rad. Ale ten wieszaczek, no nie, nawet nie, do tej kuchni mnie pasuje. On jest w mojej wizji i wygląda tak. Słuchajcie, to jest ręcznie malowany, jest tutaj nawet podpisany, malowany. To są konie na karuzeli, widzicie, jest wieszaczek. I to jest na drewnie. I już przyszedł <laughs> z wkrętami. Ale tak mi się spodobał, właśnie ręczna robota, jest unikalny, jedyny w swoim rodzaju i tego teraz poszukuję. Rzeczy, które są robione przez artystów, żeby nic się nie powtarzało. No i tak mi wpadł w oko i powiem wam tak, patrzyłam się, zastanawiałam, bo 5 funtów chcieli. A wiecie, no w charity shopie ja zawsze chcę wszystko tanio, ale tak sobie pomyślałam, jakbym znalazła go na Etsy, to by na pewno było więcej niż 5 funtów. Więc stwierdziłam, że 5 funtów to dobra cena, tylko teraz musi czekać właśnie na jakieś miejsce. Skojarzył mi się on z kuchnią. Słuchajcie, albo ścierę dać, albo trochę wyżej powiesić i na przykład suszone owoce, kwiatek w miechunkę, albo zawiesić te czosnki. Myślę, że do kuchni właśnie on by fajnie wyglądał i jest taki unikatowy. A tutaj coś, na co polowałam od dłuższego czasu, słuchajcie. Niektórzy może z Was widzieli moje filmiki kiedyś. Ja mam obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, taki złoty, kiczowaty, on w ogóle ma lampki, można zaświecić te lampki. I bardzo chciałam z tej serii, kiedyś one to chyba lata 70., 80., były właśnie te Matki Boskie Częstochowskie w różnych bardzo kiczowatych odmianach. Jedna z tych odmian to była taka, słuchajcie. Patrząc na wprost, jest ta Matka Boska, a jak przechodzimy z boku, ona się zmienia albo w ten sposób, albo w ten. Słuchajcie, Ja wiedziałam o istnieniu tego typu obrazka od bardzo dawna i właśnie mówię, polowałam, ale trippy, słuchajcie, jak tak nie do końca przejść, to tripowe, no. Więc polowałam na to i w końcu na eBayu udało mi się znaleźć. Jest mniejsza ta ikona od tej, którą mam i rama też nie jest taka, tam mam złotą ramę, to ta jest taka bardziej, no, taka skromna, ale liczy się to, co w środku. To, co w środku jest mega. Widzicie, to jest wszystko staruteńkie, super. Właśnie na to polowałam. I powiem wam, nie dam wam żadnych wskazówek, co wpisywać w internet, jak to znaleźć. Po prostu mi wyskoczyło. Widocznie tak szukałam, że jak się pojawiło, samo wyskoczyło. Jak tylko zobaczyłam, to zakupiłam na eBayu. Jestem bardzo z tego zadowolona, bo chciałam. No to teraz przejdę do właśnie kolejnej rzeczy ze Słupska, ale już z galerii, czyli coś robione przez artystów, przez ludzi, którzy się znają. <laughs> Słuchajcie, kupiłam obrazek, to jest litografia i ona, pokażę wam najpierw, taka nieduża, o proszę bardzo, i ona tam wisiała, już ją pamiętałam z zeszłego roku i wtedy ona mi wpadła w oko, że tu mówię jakieś drzwi i ona tam sobie wisiała, ja tak nie za bardzo patrzyłam, że mi się podoba, ale nie oglądałam szczegółów. I nawet nie oglądając szczegółów, ja ją wzięłam, bo mi się no, podobała. Mówię, patrzę na nią już drugi rok, podoba mi się. I jak dopiero w domu zaczęłam przeglądać, czytać, jest ona podpisana, słuchajcie, tytuł to jest Śmietnik. To jest Śmietnik 4. Jak widzicie, no rzeczywiście śmietnisko, pobojowisko, ale również autor Piotr Gojowy. I tutaj jest też data, to wydaje mi się, że data, słuchajcie, wygląda jak data 87, co jest dla mnie dosyć też ciekawe i zagwozdką, bo no wydawało mi się, że w tej galerii właśnie nowsze rzeczy są takie, no wiecie, odkąd jest ta galeria otwarta, a ta galeria była otwarta chyba w 90., 91 roku, a tu 87, nie wiem, czy to, wiecie, właścicielki, jakaś prywatna kolekcja, ale mi się to strasznie spodobało i wpisałam imię autora w Google i się okazało, że jest to pan, który jest profesorem na Uniwersytecie Toruńskim i on właśnie tworzy litografię, więc powiem wam, że niespodziewanie, bo mówię, nie przyjrzałam się w sklepie, mam coś od artysty, którego naprawdę przejrzałam jego sztukę, bardzo mi się jego rzeczy podobają i tak, no fajne. Tylko ta data mnie ciekawi. Jeszcze myślałam, że to może być numer 187, wiecie, jak są na przykład numerowane, ale to najczęściej wtedy jest łamane przez jakąś inną cyfrę, więc zagwozdka. Ale powiem wam, że bardzo ładne i to współgra bardzo dobrze.
Ma lekko taki, powiedziałabym, niepokojący, brutalistyczny wygląd, który bardzo dobrze współgra z drugą rzeczą, jaką zakupiłam. I tutaj muszę ostrzec niektóre osoby o słabym sercu w stosunku do pająków. Ale patrzcie, kupiłam takiego, chcę wam pokazać na białym tle, artystycznego pająka. To jest metal i tu ma kawałek czego? Siarki? Nie wiem, jakiegoś kryształu, słuchajcie. Tu jak widzicie są te jego <laughs> zębiska. No i jest mega. Powiem wam, ja go znalazłam w galerii w Słupsku na piętrze. Ja tam na piętro nigdy nie chodzę, bo tam bardziej sprzedałem właśnie farby, pędzle, jakieś artykuły malarskie, ale zapytałam się pani, czy mogę wejść, pozwoliła i było parę rzeczy, w tym takie, słuchajcie, takie rzeźby, co widziałam 10 lat temu. No i nawet myślałam, żeby je kupić, ale wygrał ten pająk. I słuchajcie, nie wiem, tak zrozumiałam, że na górze są rzeczy, <laughs> których już nikt nie chce po latach, więc ja jak zwykle wybieram starocie. I powiem wam, nigdy wcześniej w tej galerii nie widziałam tego pająka, ale zakochałam się i on mi przypomina, uwaga, świat Beksińskiego, słuchajcie. Tą jego właśnie taką dziwną, straszną, niepokojącą naturę właśnie ze świata Beksińskiego. Bardzo mi się on spodobał. Właśnie też wisi, zaraz wam opowiem, ale wisi koło tego obrazka. I jeżeli mówię, że wisi, bo on jak widzicie jest stojący. Powiesiłam go w ten sposób na ścianę. Tak. Na żyłkach tutaj są takie żyłki, po prostu żyłkę wędkarską dałam i do ściany, on się opiera o ścianie i wtedy normalnie wisi, a żyłki nie widać. Słuchajcie, tak wymyśliłam i super, powiem wam, że naprawdę fajnie to wygląda. Odstaje dosyć dużo od ściany, ale akurat tą ścianę, gdzie to dałam, jest biała, że tak dobrze widać, widać co to jest. Powiem wam, że jestem tym zachwycona, że właśnie jest takie inne, unikalne, jedyne w swoim rodzaju, niepokojące, właśnie takie ze świata takiego, w którym nie chcielibyśmy być. Super, bardzo mi się to podoba i razem z tym litografią Piotra, chciałam powiedzieć, Gojowego, słuchajcie, chciałam inne nazwisko powiedzieć, miałam koleżankę kiedyś, co też na G była. <laughs> To na koniec odejdźmy od tego niepokojącego świata i szybko wam pokażę już takie może mniej trochę artystyczne rzeczy, ale bardzo fajne. Słuchajcie, mój kolega Bartek był w Japonii niedawno i przywiózł... <laughs> Wybieram jakieś babry, słuchajcie.
Przywiózł mi dwie czarki, prawdziwe z Japonii, z tymi kotami Neko na szczęście. Ja włożyłam tutaj kaktusika i <laughs> dzięki temu trzymam w dużym pokoju. Powiem wam, że tak mi się spodobały. Są takie słodkie, takie fajne właśnie, że trafił. Powiem wam, że utrafił. Nie zawsze się zdarza, że ktoś coś trafia, ale naprawdę fajne takie słodziaki. Więc sobie trzymam w tym kaktusika na parapecie. To jest jedna słodka rzecz, a druga, nie wiem, czy taka słodka rzecz, <laughs> ale ja lubię takie rzeczy. Słuchajcie, no czy to słodkie, to nie wiem, chyba się rozpędziłam, ale abstrakcyjne, trochę picassowskie, ale też trochę afrykańskie. Słuchajcie, to. Tak, z tej strony wygląda, jakbym wam pokazywała obrazek, ale jak zobaczycie, to jest paterka i to jest ceramika, ręcznie malowana, a później tak wydłubana ta farba. To też jest taka technika, że właśnie tu są takie wyskrobane im te buzie. Takie ni to afrykańskie, słuchajcie, ni to, no ale gołe baby są. Ja lubię <laughs> podpisane. I no jest taka paterka na trzech nóżkach. Ja to chciałam sprzedać, ale słuchajcie, koło mojego amplituner, to jest chyba sprzętu, było takie miejsce. Słuchajcie, postawiłam tam i mogę tam wtedy kłaść i pilota, i na przykład telefon komórkowy. Jak odtwarzam <laughs> muzykę z telefonu, to żeby on się nie walał, on tak ładnie idzie i to tak współgra fajnie, więc na razie zatrzymuję. No ale ma taki motyw gołej baby, ja bardzo lubię, słuchajcie. Ja lubię ciało człowieka, lubię i męskie, i żeńskie człowiecze kształty, lubię części ciała, lubię kości, lubię kończyny, więc wszystko, co dotyczy człowieka, ja bardzo lubię. No i na koniec wam pokażę rzecz. O, tu się upiększę, słuchajcie, nie wiem, po co ja się upiększam, w domu siedzę, ale słuchajcie, o, chyba nie pokazywałam wam, a używam codziennie. Użyteczna rzecz, widzicie, nie tylko ozdoba, ale też użyteczność. Co mi się tu przekrzywia? Znalazłam w Charity Shopie jakiś czas temu lampkę. Ja dużo lamp, ogólnie ja lubię lampy. I ja wymieniam sobie lampy często, właśnie gdzieś przekładam, przemieniam, mam dużo lamp, niektóre czekają <laughs> na inny dom, niektóre sprzedaję, lampy lubię, ale kupiłam taką lampę. Słuchajcie, lampa bardzo z lat 90. Słuchajcie, już bardziej lata 90. nie mogą być niż ta lampa. Widzę właśnie, że jej się tu przekrzywił chyba ten abażur, muszę poprawić, ale słuchajcie, jest mega fajna. Te kolory nie są aż takie bardzo nasączone, trochę są przydymione, właśnie takie, że pasują mi tutaj. I Postawiłam ją, słuchajcie, w miejscu, tu, gdzie nagrywam, tu. Powiem wam, że nawet się nie spodziewałam, że tam by się lampa przydała i codziennie ją zapalam i naprawdę ożywia tak pewną część pokoju. Bardzo się z niej cieszę, chyba 10, 12 funtów za nią dałam, ale wzięłam ją bez abażura. Ona miała abażur, ale to był abażur taki nowoczesny, chyba taki okrągły. On mi w ogóle tu nie pasował, a ten już miałam. Ty, ale się kurzy. No ja już powiem wam, ją mam chyba ze 3 miesiące i nigdy jej tak nie przecierałam, ale jaja. No, więc ale mówię, coś mi tu się wygiął ten abażur. On jest regulowany od środka, muszę go poprawić. No, więc już ten abażur miałam i on właśnie też daje takiego oldschoolowego vibe'a, więc bardzo lubię tą lampę. Jeszcze ta żarówka w środku jest taka ciepła. Powiem wam, jestem bardzo zadowolona. Lata 90. jest miks wszystkiego. No i to wszystko, słuchajcie, wszystko, co wam miałam pokazać, to wam pokazałam. Są rzeczy, które bardziej mi się podobają, są rzeczy, które mniej, może z niektórymi się rozstanę, ale powiem wam, że teraz naprawdę trudno jest mi coś znaleźć w tych charity shopach takiego unikalnego, jedynego w swoim rodzaju, robionego przez artystę. No powiem wam, no i też musi być w moim stylu, no bo są tak różne rzeczy, ale powiem wam, że jestem tak wybredna teraz. Ciężko jest mi coś znaleźć. No, ale to, co znalazłam tutaj, co wam pokazałam, to piękne te rzeczy. Piękne, słuchajcie. Pozdrawiam was ciepło, przesyłam. A jakby sobie to na głowę postawić? Patrzcie, nawet nie próbowałam. No jaką koronę miała. Z wami to ja zawsze nowości próbuję. Super. O. Pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wy trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa.